Wszyscy musimy się przyzwyczaić do tych sektorów. To jest trudne, nie wiemy, jak to długo będzie, ale <clears throat> żebyśmy pamiętali później, wchodząc i wychodząc z kościoła, ten sektor wychodzi tutaj naprzeciwko, ten sektor i ten wychodzą tędy. Ale <clears throat> teraz wychodząc, to poproszę was w, w środku, byście zaczekali, aż wyjdzie naprzód ten sektor tutaj, żeby zachowywać te odległości, nie przemieszczać się za bardzo. Więc wykorzystajcie to trochę na modlitwę, właśnie czekając, aż naprzód wyjdą wszyscy z tamtego sektoru. Później też <clears throat> w następnym tygodniu już nie będzie mszy o wpół do dziewiątej rano, bo już nie trzeba, już możemy jakoś inaczej to załatwić. Ale Kościół cały czas jest otwarty, codziennie są msze, we wtorek nie będzie, bo mamy spotkanie księży w Reykjaviku. Ale tak to <clears throat> przed mszą, po mszy zawsze są jakieś modlitwy, możliwość spowiedzi. Kościół też jest otwarty całą noc, jak ktoś chce przyjść się pomodlić, ale też jak chce, chce ktoś przyjść porozmawiać, wyspowiadać się, czy na kawę, też zapraszamy na ping-ponga, jak ktoś nie ma <clears throat> co robić, chce się poruszać, pobyć z innymi. No, prawie codziennie tutaj ktoś gra. W sobotę też zaczyna się to koło gospodyń. Nie wiem, co z tego wyniknie, bo już to na różnych stronach miało ze dwieście polubień, więc <clears throat> być może trzeba będzie podzielić na, na grupy, ale to jest tylko ogromna radość, że ludzie chcą się spotykać, by razem piec. Także w następną sobotę gdzieś o dwunastej piętnaście, dwunastej trzydzieści będą faworki. To kosztuje <clears throat> koszt jak gdyby materiałów, czyli około pięćset koron na osobę. Później też ten Ferðagjöf, ten dar państwa, żeby wspierać turystykę, jest przedłużony możliwość używania go do maja. Więc jeśli ktoś jeszcze go nie wykorzystał, albo <clears throat> jeszcze nie wie, jak samemu wykorzystać, albo chce to przekazać na parafię, to bardzo zapraszam, żeby to zrobić. Na przykład z ministrantami byliśmy na Fly Over Iceland właśnie przez to. Także <clears throat> jak ktoś chce w ten sposób wspierać pracę z dziećmi, z młodymi, no to bardzo zapraszam. Jak ktoś nie wie, jak zrobić, można wytłumaczyć <clears throat> albo na naszej stronie będzie. I też bardzo zachęcam, by polubić czy obserwować naszą stronę na Facebooku. Parafia pod wezwaniem Jana Pawła drugiego Asbru, Islandia. Tam będą powoli wszystkie informacje, wszystkie filmiki będą przez to szły, <clears throat> bo z YouTube'em nie zawsze do końca wiemy, chociaż zapraszamy też, żeby poszukać, używać naszego kanału na YouTube J P dwa Asbru, Asbru, czy bez znaków islandzkich. <clears throat> I tam są wszystkie homilie, są wszystkie ogłoszenia też, ale to też jak będzie więcej osób, żeby móc transmitować to na żywo. Teraz jak będą święta czy inne wydarzenia, komunia, bierzmowanie, to było trochę problemem w tamtym roku. <clears throat> Także zachęcam, by też te wspierać, wykorzystywać te środki. Też dostaliśmy dwadzieścia pięć tysięcy euro z Niemiec na najbardziej potrzebne remonty. Potrzebowalibyśmy mniej więcej dziesięć razy więcej, ale <clears throat> jak ktoś chce wspomóc materiałami, pracą, czasem, pieniędzmi, czy zna jakiegoś dobroczyńcę, który by mógł wesprzeć, to zachęcam, żeby o tym pomyśleć. Firmy mogą też przekazać, przypominam, jeden procent i to dostaną z powrotem z podatku. <clears throat> Także też można porozmawiać czy z szefami, czy jak znacie kogoś, kto ma firmę, żeby ewentualnie w ten sposób można było to też pomóc. Kolenda <clears throat> jest oczywiście, cały czas jestem gotowy, także napiszcie czy mailowo, czy na Messengerze, czy, na, czy przez es em es a. Jak wiecie, trochę jestem zapominalski, czy nie zawsze wszystko <clears throat> ogarniam, więc przypomnijcie się, jakbym się nie odzywał, czy zadzwońcie i wtedy się umówimy. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo.